Mali strażnicy przyrody. Dziś ekologia modne słowo. Przyrodę wszyscy chcemy mieć zdrową. Jej strażnikami się ogłaszamy. Od dziś przyrodzie my pomagamy. Gdy ktoś bezmyślnie papierek rzuci, musisz takiemu uwagę zwrócić. Nie można przecież bezkarnie śmiecić, to wiedzą nawet przedszkolne dzieci. Nie wolno łamać gałęzi drzew, bo piękny płynie z nich ptasi śpiew. A kiedy bocian wróci z podróży, gniazdo niech znajdzie, na nie zasłużył. Pozwól dżdżownicy do ziemi wrócić, po co jej dzieci mają się smucić? Niech barwny motyl siada na kwiatach, żyje tak krótko, niech wolny lata. A zimą nakarm głodne ptaki, sikorki, wróble, wrony, szpaki. Powieś na drzewie karmnik mały, będą ci wiosną za to śpiewały. Choć ekolodzy jeszcze z nas mali, uczyć będziemy tego wandali. Matka natura nam wynagrodzi, jeśli z przyrodą będziemy w zgodzie.
Kochani, dzisiaj nauczymy się segregować śmieci. Do żółtego kubła wrzucamy plastiki i metale ciężkie. Do niebieskiego kubła wrzucamy wszystko, co jest z papieru albo z kartonu. Do zielonego wrzucamy szkło. Szklane słoiczki, pobite jakieś talerzyki. Kolejny brązowy kubeł. Tutaj wrzucamy na pewno podczas gotowania zupy zostaje mnóstwo obierków warzyw albo właśnie jak tutaj mamy skórkę od cytryny. Do ostatniego kubła wrzucamy całą resztę, czyli jakieś buty i inne odpady. To tyle, jeżeli chodzi o segregowanie śmieci.
Witajcie dzieci. Dzisiaj będę was uczyć segregowania śmieci. Tutaj się daje butelki. Tutaj daje się papier. A tutaj szkło. Tutaj papier. Co?
Obierki.
Papierki. A tutaj całą resztę.
Jakie odpady będziemy wrzucać do brązowego pojemnika? Czy pamiętasz?
Brawo! Dokładnie, bioodpady trafią do tego pojemnika. A do niebieskiego pojemnika co powinno trafić? Czy pamiętasz? Brawo! Papier trafić tu powinien. A do żółtego pojemnika co wrzucić trzeba? Brawo! Plastik i metale. A do zielonego pojemnika co wrzucimy? Dokładnie, tutaj szkło trafia wszelakie. Ostatni pojemnik czarny cały. Co wrzucić tu trzeba? Czy pamiętasz? Brawo! Tu zmieszane odpady, których nigdzie indziej wyrzucić się nie da. Robimy porządki. Wszystkie dzieci, nawet duże, posprzątają dziś podwórze, a dorośli pomagają, śmieci w workach wyrzucają. Pierwszy worek jest zielony, cały szkiełkiem wypełniony. W żółtym worku jest bez liku niepotrzebnych już plastików. A niebieski worek, wiecie? Papierowe zbiera śmieci. My przyrodę szanujemy, śmieci więc segregujemy. Z ekologią za pan brat, mama, tata, siostra, brat. Siostra, mama, tata, brat.
La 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 la.
Stop! Można inaczej. Cofniemy się i
La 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 la. La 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 la.
Brawo! Dokładnie tak. Nie trzeba wyrzucać tej butelki, bo jest wielokrotnego użytku. Piątka.
La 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 la.
Tak nie wolno. Papierki trzeba wyrzucać. Zaraz Ci pokażę, jak powinno to wyglądać. Cofniemy się w filmie do tyłu.
La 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 la.
Brawo! I o to chodzi. Piątka.
Czysta woda zdrowia doda.
Jak oszczędzać wodę możemy? Pralkę włączamy, gdy pralka pełno ubrań ma w sobie. Kurki w domu dokładnie zakręcamy. Podczas mycia zębów wodę do kubeczka nalewamy i z niej korzystamy. Zamiast długiej, częstej kąpieli w wannie z prysznica warto skorzystać czasem. I zamiast mycia góry naczyń ręcznie ze zmywarki skorzystajcie. W toalecie panel oszczędności wody każdy ma, lecz pytanie, czy potrafi go używać. Jest wiele sposobów, by wodę oszczędzać. Jednak wystarczy, że każdy z nas choć jedną z tych rzeczy zapamięta i w życie swoje wdrąży. Woda przecież do życia jest nam niezbędna.
Julian Tuwim Pstryk. Sterczy w ścianie taki pstryczek, mały pstryczek, elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno, widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik? Może ognik? Jak tam dostał się? I skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I skąd światło? Właśnie stąd.
Oszczędzać prąd możemy na pewno przez wyłączanie światła, gdy w danym pomieszczeniu nie przebywamy. Kupować tylko żarówki energooszczędne, szukać alternatywnych źródeł energii, jak panele słoneczne. Wyłączanie z prądu urządzeń, z których aktualnie nie korzystamy, także oszczędza nasz prąd. Nie zapalać kilku świateł naraz, a więcej korzystać z dziennego światła. Kupować tylko sprzęt AGD o niskim poborze prądu. Korzystać z taryf, które mniejszy pobór prądu mają. To tak niewiele, a jak wiele nam daje.
Ziemię mamy tylko jedną, więc szanujmy ją. Bo cóż z nami stanie się, gdy zniszczymy własny dom? Giną ptaki i zwierzęta, giną drzewa w lesie. Nic nie robiąc wciąż czekamy, co nam los przyniesie. Dość lenistwa, ruszmy razem i działać zacznijmy, żeby żyć móc na tej ziemi, więzy zacieśnijmy. Chrońmy lasy, chrońmy wodę, dbajmy o tą przyrodę. Uczmy kochać las i łąkę pokolenie młode.
Głęboki oddech weź i nudzie powiedz cześć. Przyroda misję dla nas ma. Nie żałuj swoich rąk i śmieci sprzątaj w krąg. Segreguj pilnie je co dnia. Zielone graj, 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 ziemi życie daj, niech w jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl. Cieknący zakręć kran, bo to jest dobry plan. Być z ekologią za pan brat. A każdy ekolog to 100-milowy krok. Ten nowy, czysty, lepszy świat. Zielone graj, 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 ziemi życie daj, niech w jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl. Zielone graj, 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 ziemi życie daj, niech w jej rytmie płyną nam dni. O ziemię dbaj, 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 bo to naj, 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 to najlepszy ekostyl.